Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek troszeczkę niespodziewany, lecz bardzo miły, ponieważ otrzymałem fajny prezent. Fajny prezent od polskiej marki Stalco. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to zapraszam oczywiście. Stalco zajmuje się mm, produkcją nie tylko narzędzi ręcznych, akcesorii, teraz nawet wchodzi w elektronarzędzia akumulatorowe, ale również takie mm, rzeczy jak ubrania robocze, na przykład silikony, kleje monterskie i tak dalej, i tak dalej, więc mają naprawdę bardzo duży zasięg, jeżeli chodzi o asortyment. I dzięki komentarzowi fajnemu na, na Instagramie, przepraszam, otrzymałem taką torbę w prezencie, by ją sobie przetestować. Yy, torba była oczywiście w pudełku. Pudełko było duże, więc nie mieściło się w kadrze. Jest to model torby narzędziowej S czterdzieści dwa dwieście siedem. I co wam powiem, bardzo miło mnie zaskoczyło to, w jakich gabarytach ta torba została spakowana i przysłana do mnie, co jest naprawdę dla mnie duże wrażenie i fajny, no fajny efekt, bo zobaczcie, mamy taki płaski, yy, płaski kawałek torby, a pewnie po rozłożeniu będzie naprawdę kawał sporej torby monterskiej, więc yy, pierwszy rzut, mam fajne logo Stalco, duże, mamy fajne oczywiście zielone, jak na Stalco przystało. No i torba nam się rozkłada. Rozkłada się. Co mi się już spodobało, to już mamy, zobaczcie, mamy ruchomą rączkę, czyli bardzo duży plus. Mamy jeszcze etykietę. Mamy opcję na ramień, mamy pasek. No i jak ona się składa. Jak ona się składa, zobaczmy, bo jeszcze nie, nie miałem jej w rękach. Aha, to się tak. Tutaj taką mamy specjalny dół, taką ściankę i na boki mamy ścianki na rzepa. To jest naprawdę fajne. Tu mamy rzep i mamy ściankę. Dociskamy tą ścianeczkę. Do rzepa nam się przykleja.
I mamy fajną, sztywną torbę o naprawdę sporych gabarytach. No naprawdę jestem w szoku. Jeżeli chodzi o spód, mamy cztery odbojniki. Odbojniki gumowe, prawdopodobnie pełne. Spoko. Rączkę mamy całą metalową. Co mogę tak porównać w porównaniu do torb monterskich, które na przykład ostatnio mia-, mam ja to, no to tutaj już Stalco pomyślało i mamy tutaj wszystko zrobione na metalu. Na metalowych nitach, przepięte, więc nie na plastiku. Ładnie to pracuje, nie oberwie się prawdopodobnie pod dużym y, obciążeniem. Oczywiście mamy kółeczka do przyczepienia właśnie y, paska, co nie? Więc możemy sobie zarzucić na ramię. No naprawdę spoko. Bardzo fajny. Y, pierwsze wrażenia to w środku mamy dość dużo miejsca, ale czego mi brakuje, no to mamy mało szlufek. Szlufki mamy tylko z jednej strony, zobaczcie. Szlufki mamy z jednej strony, gdzie możemy sobie wkładać klapcęgi, różne akcesoria, kombinerki i tak dalej. Ale z drugiej strony niestety już mamy puchy. Zobaczcie, już mamy puchy, czyli to jest taka torba do podstawowych wypadów, gdzie używamy niewielkiej ilości narzędzi, a mamy duży spód pełny, gdzie możemy założyć wkrętarkę, zakrętarkę, jakieś uszczelniacze, jakieś pistolety do silikonów i tak dalej, i tak dalej. Ale z przodu, jakby nie patrzeć, mamy kolejne kieszenie, co też jest dużym atutem. Kieszenie są w miarę głębokie, widzę, więc naprawdę też sporo się zmieści. Tutaj mamy również od boku element na wkrętaki, więc brakuje tego w środku, ale to, co brakowało nam w środku, to mamy tutaj fajnie to wypośrodkowane na zewnątrz, więc zwracam honor. Mamy tutaj też dużo taką przegrodę, którą ja już widzę, że zmodyfikuję po swojemu, ponieważ w moim przypadku taka duża przegroda raczej sensu nie ma i prawdopodobnie zrobię z niej dwie albo trzy. Więc już mam taki pomysł na modyfikację. Z przodu mamy z drugiej strony taką dużą torbę siatkowaną, więc wszystkie jakieś elementy o nieregularnych kształtach tutaj śmiało sobie wrzucimy, zapięte na rzepa. Spoko, naprawdę spoko. Powiem wam, że naprawdę podoba mi się ta torba.
Ciekawe, jak to będzie z trwałością. Mamy fajną pianeczkę na rękojeść, więc to też mi się podoba. Więc yy, i co mi się podoba, ta rączka jest na tyle luźna, że mm, nawet jak będziemy mieli torbę przeciążoną na jedną stronę, no to ta rękojeść będzie zawsze w jednym miejscu. Oczywiście prawdopodobnie każdy z nas będzie się starał, żeby tą torbę wyważyć równomiernie, ale nie zawsze mamy na to czas, po prostu, czy jest po prostu sens. Więc y, ja jestem jak na razie na plus. Jak widzieliście, z takiej cieniutkiej y, torby powstała naprawdę solidna torba, a jej wymiary w środku mamy siedemnaście i pół centymetra na trzydzieści prawie sześć i głębokości mamy siedemnaście centymetrów, więc powiem Wam, że naprawdę gabarytowo jest fajna i już mam ciekawy pomysł na modyfikację. Dokładny numer, kod tej torby to jest T N S trzydzieści. Zobaczcie, tak wygląda ta torba w rzeczywistości na etykiecie. Z tego co widzę, to Stalco ma również plecak narzędziowy, torbę narzędziową inną i pas narzędziowy. Zobaczcie. Naprawdę bardzo ciekawie to się, ciekawie to wygląda. Mamy kieszonki, podstawki zabezpieczające, nakładkę naramienną, zapinany pas, wzmocniona konstrukcja chwytu. No, naprawdę świetne, zobaczcie. Naprawdę kawał dobrej roboty, podoba mi się. Yy, powiem tak, mam nadzieję, że yy, Stalco obejrzy ten filmik i weźmie pod uwagę, że chciałbym yy, w przyszłości, jeżeli by była oczywiście taka możliwość, przetestować te pozostałe produkty, bo na pewno będziecie ciekawi i będziecie mnie się pytać, jak to jest z tą jakością, bo jakby nie patrzeć, lubię wspierać polskie marki, więc jeżeli jest i będzie taka opcja, to ja jestem jak najbardziej za. Więc tyle. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli posiadacie, używacie. No ja oczywiście potestuję, no i będzie na pewno recenzja i na pewno będą jakieś filmiki, jakieś zdjęcia z pracy. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!